piętnastego czerwca w Krakowie odbyła się jubileuszowa dwudziesta gala wręczenia medalu Świętego Jerzego, honorowej nagrody Tygodnika Powszechnego przyznawanej za zmagania ze złem i uparte budowanie dobra w życiu społecznym.
Widać po pierwsze, że owe smoki, z którymi święty Jerzy walczył, czy nieczułość, znie, znieczulica, no takie choroby społeczne, które nas drążą i jątrzą, ciągle się odradzają, brak tolerancji, et cetera, et cetera. Ale pocieszające jest to, że ciągle jest masa ludzi, którzy są skłonni cierpliwie, codziennie, acz heroicznie z tymi smokami walczyć.
Kapituła Medalu Świętego Jerzego po zapoznaniu się z propozycjami zgłoszonymi przez czytelników Tygodnika Powszechnego postanowiła uhonorować w tym roku Agnieszkę Holland oraz księdza profesora Michała Hellera.
Państwo słyszą, jak inteligentnie wybraliśmy motyw muzyczny Gwiezdne Wojny, żeby połączyć panią Agnieszkę z księdzem Michałem Hellerem. Merytorycznie.
Słuchajcie, no jestem bardzo, ja jestem bardzo wzruszona i zaszczycona. Yy, właśnie dlatego, że to nie jest filmowa nagroda i właśnie dlatego, że jest to nagroda ludzi, których oglądam od bardzo dawna, z którymi komunikuję od bardzo dawna, którzy stoją na troszkę innym brzegu niż ten, na którym ja stoję, ale wyciągają zawsze do mnie rękę, a tym razem ta ręka jeszcze jest obciążona y, takim pięknym i ciężkim przedmiotem.
Ksiądz profesor Michał Heller, teolog, kosmolog i filozof przyrody, laureat nagrody Templetona, został uhonorowany za heroiczną walkę z ignorancją, pychą rozumu i zachłannością wiary, za cierpliwe tłumaczenie, czego dotyczą kompetencje nauki i niesprzeczny z nimi zamysł Stwórcy.
A ja bym chciał zacząć od takiego wyznania, że ja bardzo nie lubię metafory walki, a jeszcze gorzej zabijania. Więc ten święty Jerzy, który walczy i zabija, to coś trochę mi się nie podoba. Wolę jednak nie uśmiercać smoki, tylko je oswajać.
W historii tak jest i w jednostkowym życiu. Również popełniamy nieustannie te same błędy i tak jak patrzę na siebie samą, to z wiekiem człowiek wcale nie jest mądrzejszy, ale może i głupszy coraz, bo coraz mniej ma tej takiej energii etycznej, która gdzieś go trzyma nad wodą. Nie wiem dlaczego tak, no taka jest natura nasza. Myślę, że dlatego potrzebujemy różnych, potrzebujemy różnych kotwic, dlatego i między innymi, między innymi religii, że strasznie się boimy sami, że bez tego się okaże, że ta dzika część naszej natury zwycięży.
Natomiast Agnieszka Holland, ona od zawsze jakoś była w naszej orbicie e, z, z racji pytań, które zadawała jako artystka. Pamiętam, jak przyjeżdżała do tygodnika, kiedy zrobiła film Trzeci Cud, żeby o cudzie porozmawiać tak naprawdę, co to jest. Więc ona ma takie zainteresowania, które sytuują ją na obrzeżach świata religijnego. Bardzo poważne pytania etyczne, które zadaje, metafizyczne kwestie. Wreszcie pretekstem takim ostatecznym w tym roku był film, który ona zrobiła dla stacji H B O, czyli Gorejący krzew. Film o Janie Palachu, młodym chłopcu, człowieku, który dokonał aktu samospalenia w sześćdziesiątym ósmym roku po inwazji wojsk sowieckich na Czechy. I to jest właściwie film, który zadaje pytanie, jedno z kluczowych dzisiaj, o sens ofiary. Bardzo chrześcijańskie pytanie.
Jeżeli mówię o historii, na przykład, że robię filmy o czasach, które już jak gdyby w takiej perspektywie czasu linearnego już, już się odbyły, to dlatego, że ja bardziej to widzę jako pewien rodzaj takiej pętli. Znaczy nie wydaje mi się, żeby coś, co się odbyło przed pięćdziesięciu laty, nie odbywało się ciągle w nas. Mnie się wydaje, że ta przeszłość jest nieustannie obecna. Jest takim, tylko właśnie trzeba ją odgrzebać z, tak, od, z takich stereotypów, zapomnień, z takiego ucukrowania, ukiczowienia. I wtedy możemy się w niej przejrzeć i się okaże, że, że możemy tam zobaczyć swoją twarz niekoniecznie, niekoniecznie dobrą.
Ksiądz Michał Heller, to właściwie trochę jesteśmy zawstydzeni, bo to w najlepszym sensie tego słowa oczywisty kandydat. Jeden chyba z tych, o których już dawno myśleliśmy, że w ogóle ten medal dostał. <laughs> <laughs> Ale, ale przypomniała nam, bo, bo to nasz, nasz bliski, bliski współpracownik, więc oczywiście najciemniej jest pod latarnią zawsze. Przypomnieli nam czytelnicy, którzy nominują owych, owych kandydatów do, do, do medalu, że ksiądz Michał Heller jeszcze nie dostał. No i to, to jest taka oczywista nagroda za heroiczną walkę z ignorancją. Taką obustronną, bo świat i świat wiary, i świat nauki w relacjach między sobą nawzajem ową ignorancją grzeszą. A chyba nikt mądrzej i nikt klarowniej niż Michał Heller nie potrafi owych granic wyznaczyć i kompetencji o, obu tych sfer, walczących czasem ze sobą.
Jeśli to rzeczywiście ma miejsce, to moja praca to jest kropelką, nic nieznaczącą. Ja myślę, że takie trendy społeczne są znacznie potężniejsze i bardzo w ograniczonym stopniu możemy im przeciwdziałać. A w tych trendach się zmieniło. W pierwszej połowie dwudziestego wieku, gdzieś tak do lat siedemdziesiątych może, w świecie nauki panował pozytywizm, takie przekonanie, że filozofia, teologia to w ogóle nie jest partner dialogu, to są wypowiedzi bez, bez większej treści. To się bardzo zmieniło. Nawet powiedziałbym, że kto wie, czy nie za bardzo. Nasze społeczeństwo w tej chwili, nie tylko w Polsce, ale w ogóle, ulega rozmaitym postmodernizmom, New Age'om. To są kierunki promujące irracjonalizm. I dzięki temu, że to się rozprzestrzenia we w społeczeństwie, no, nauka jest zagrożona, bo nie ma, nie ma dla nauki nic groźniejszego jak środowisko irracjonalne. I dlatego można zaobserwować dzisiaj takie zjawisko, że nauka szuka sprzymierzeńca. I wielu uczonych znajduje tego sprzymierzeńca w teologii, która wyrosła korzeniami z tego samego greckiego racjonalizmu, co i nauka.
Jeśli religia zamyka się na naukę, to staje się zabobonem, więc religii jak najbardziej potrzebna jest nauka, także po to, żeby sama została wiarą, bo to są dwa inne sposoby, nie, nie muszą być rywalizujące, ale dwa inne sposoby rozumienia rzeczywistości i jedna drugiej pomaga korygować własne błędy i własne uprzedzenia.
Medale Świętego Jerzego w poprzednich latach otrzymali między innymi Józefa Hennelowa, Janina Ochojska, ksiądz Arkadiusz Nowak, biskup Tadeusz Pieronek, Marek Edelman, Tadeusz Mazowiecki, Václav Havel, profesor Leszek Kołakowski, Michael Schudrich, Leszek Balcerowicz, arcybiskup Józef Życiński.
Smoków nie zabraknie. No jakbym powiedział, że, że ma ich zabraknąć, to bym trochę mówił wbrew sobie, bo co byśmy robili tu za rok. Ale widać, że nie zabraknie i laureatów też nie.